Hej, hej kochani, witam Was z Mikołajki. Dzisiaj mamy specjalny dzień, w którym Mikołaj przychodzi i obdarowuje swoje pociechy, które były dobre. Wkłada im prezenty do bucików. Właśnie idziemy z dziećmi zobaczyć, czy e, święty Santa przywiózł nam coś i e, zobaczymy, co to jest. Także zapraszam Was z nami. Zaraz pójdziemy, zobaczymy i wszystko się okaże. Idziemy po prezenty, zobaczyć, co tam jest. Idź z Juliankiem, a ja będę tutaj z tyłu szła za wami. Teraz pójdziemy, zobaczymy, co tam na nas czeka. Jak myślisz, co to jest?
Present. It's gonna come out.
Idziemy zobaczyć, co tutaj przyniósł Santa. Co tam jest?
Oh, down Present.
Hello? O, prezent?
Co to jest? To chyba nie twoje buty.
This is yours. This is yours. Which cars? Yeah, this is for you. This is for me. That's which car exhibition.
Co, Julianek, dostałeś?
Gingerbread house.
A Milanek co dostał? Samochód?
Back.
Okej, idziemy na górę odpakować? Okej, idziemy.
Co tu jest?
This.
Czekaj, bo nie widzę dobrze.
This.
Tatuś, też coś masz.
O matko, zobacz co ja mam. Oh my god. O, jakie słodkości. Mm-hmm. Mm.
Tatus.
Chyba byłeś dobry.
Już chyba byłem dobry.
Tatus, you forgot it.
Mhm.
You forgot this.
Ojej. Tak, klej.
Mhm.
That's for the moment for now. Cars. That's my car.
Mm, Julianek, to masz dużo siły.
What? Siły.
A Julianek dostał
What?
gingerbread. Będziemy tak dekorować ładnie.
I'm hungry. I do gingerbread.
<laughs>
Oh, we have gingerbread.
Gdzie?
Milanek za...
Someone stole our gin our gingerbread.
Może zjadłeś już?
Ah, ah.
Co, nie ma? Chyba zjadłeś wszystko.
No. No.
No.
I don't remember reading it.
Hmm. Otwieramy i będziemy robić. O, to jest tak mocno przyklejone.
What is it? Yeah.
Okej, zobaczymy, co jest w środku.
Gingerbread. It's for eating. Thank you.
Mamy taki domek. I tutaj mamy dekorację. U, jakie fajne. Wygląda jak cukierki w ogóle.
Can I put gingerbread? You have to eat it.
Uuu, jakie fajne.
Oh. Open this samosa.
Dobrze. Co, Milanek, jesz?
Hmm.
Mm, takie żelki. Mamy różne rodzaje żelek. Tutaj coś mamy. Tutaj. I teraz trzeba jakoś to połączyć.
Santa Claus, eat this.
Najpierw trzeba domki. Poczekaj, co tu piszę. Najpierw trzeba... Okej, tak, taki domek. I tak.
Santa Claus, eat this.
Okej.
Santa Claus, eat this.
Co? Santa Claus eat this.
Like this?
Czekaj, nie, najpierw chyba taki tak. A potem, o, a potem tak. Yeah, yeah, yeah. I think I need a bigger hole now.
Oh, that's good.
Worked.
These fingers. Okay, hold it for one minute.
Okay.
It says hold it for one minute.
Okay, you hold it. Milanek próbuje. Chcesz jeszcze? No i co? Dobre? Tu czekamy, aż nam się troszeczkę wyschnie, żeby można było dekorować dalej.
What is this, Kenny?
O, Milanek tutaj chce cukiereczki, takie.
Yeah, I like to eat this.
Mamy progres, mamy teraz już
No. I to eat this Oh, you can't eat it.
domek z piernika. Dobrze. Udało nam się zrobić piernik. Teraz musimy udekorować. I może coś z tego będzie.
Yeah.
<laughs> Wypadają nam różne rzeczy. <laughs> No Julianek, masz tutaj jeszcze dużo rzeczy.
Tak,
A jeszcze te cukierki. Proszę bardzo.
last time we tried this, it was not. Oh. I think we can eat this.
Maybe you can hold two at a time.
No.
Poczekaj, jak to zrobić? O, dobrze. Wszystko zjadasz.
Not either. We gotta put it here. Oh.
Udało nam się zrobić taki piernik.
Who's Can we eat it?
Raz już nam się rozpadł.
No.
Tak, możesz zjeść. Raz nam się rozpadł, ale udało nam się uratować i, i etap końcowy wygląda tak.
<laughs> Just not get over.
Jestem bardzo dumni z tego, co żeśmy zrobili. Zostało nam tu jeszcze więcej dekoracji.
Not over.
Może zrobimy jakieś ciasteczka innego dnia i wtedy popróbujemy.
Not over. Uh, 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 okay.
O, nie da rady. Twarde strasznie.
Father, that will be soft.
To tylko do ozdoby chyba. <laughs> Nie do jedzenia. Kochani, muszę wam powiedzieć, że stała się sytuacja taka w ogóle, która, której się nie spodziewałam. Myśleliśmy, że już ten piernik będzie się dobrze trzymał, jednakże niestety nie udało się i się przewrócił. Wygląda strasznie, jakby jakiś huragan y, przeszedł po nim. Ale już no, nie będziemy go składać. Było fajnie, pobawiliśmy się, dzieciaczki też zadowolone. E, proszę bardzo, tak to teraz wygląda. <laughs> Tak jak wspomniałam, po prostu mieliśmy tutaj sztorm. Bawicie się?
Tak.
Strzelacie do siebie?
Tak.
Aha, i co fajnie tu jest?
Tak.
Dobra, to strzelajcie.
Wow!
When I do this.
Wow! A Julianek sobie zażyczył, żeby takiego mu kupił. Smaczny? No to fajnie. Smacznego, kochanie. Mm, wygląda smakowicie. Chyba też sobie kawałeczek zjem. Mmm, dobre. Dobry lałek.
Bardzo dobry.
Bardzo dobry.
Pieczony.
Mhm. Do mnie też Mikołaj przyszedł i dostałam fajny krem, którego będę używać na twarz. W tamtym roku był hojny i podarował mi taki, ale już się skończył.
Musa, Musa,
Prawie że. I słucham, kochanie.
Musa, I like chicken nugget.
Dobrze, mamusia już ci da. I mam jeszcze czekoladki. Dla Milanka mamy tutaj chicken nugget sobie zażyczył i frytki. I dzisiaj mamy taki fajny dzień, że można wszystko jeść, co sobie się zażyczy. Smacznego! Jest bardzo, bardzo gorące, dobrze?
So this.
Będziesz dmuchał? Musisz uważać, dobrze? Julianek sobie zażyczył jabłuszka. Dwa zjesz? Dwa jabłuszka?
Tak.
Dobrze, obieramy. Każdy ma inny sposób na obieranie jabłek. Ja przeważnie obieram od góry do dołu. E, pamiętam, że nasza babcia obierała jabłka po prostu tak naokoło i że, że był taki długi obierek. <laughs> Ja inaczej obieram, nie wiem czemu. Wydaje mi się, że tak jakoś szybciej mi idzie. Tylko się śmieje. Normalnie Robert. <laughs> Jabłuszko mamy. Dobra. Gramy teraz grzybobranie. Ja mam chyba żółty. Milanek ma niebieski. I będziemy sobie razem grać. Gdzie jest start? Bo nie widzę. O, tutaj. Tu mamy start.
You have to pick the blue. That's a mushroom and that's a mushroom.
One, two, three, four. Sorry. There's...
Let's do it again.
Okay. I have two. One, two. Oh, I don't have any mushrooms.
Mm.
Ojej, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, tak, masz. Możesz wziąć tutaj grzybka i włożyć tutaj. Bardzo dobrze. Teraz z Juliankiem gram. Jeden. <laughs> Teraz ja. Milanek już idzie spać, już jest przebrany w swoją piżamkę, ale zanim jeszcze pójdzie spać, to postanowił, że będzie... Co? Robisz puzzle, tak? I, i chce, żeby mu pomóc chyba. Co się stało, kochani? Potrzebujesz pomocy? Dobrze, to zaraz ci pomogę. Może tak? O tak.
Was it tak?
Może tak, dobrze będzie. No.
Tak.
Mhm.
Okay.
No i ci teraz trochę czerwone.
Czerwone.
O tak, dobrze.
No. Do it.
O tak, bardzo dobrze.
No. It's
Chyba mu się uda.
No, inside. Let's do it again now.
Zrobiłeś wszystko, pokaż. O, udało się.
Where's the other piece?
No widzisz, nie wszystko jeszcze. Zobacz, tu masz.
<laughs> I got it first.
No brawo. Przeczytamy jeszcze książeczkę o zwierzaczkach. Idziemy spać, tak? Super. Czas na buźki, bo już idziemy spać. Proszę, mamusi dać buźki.
Cheese.
Nic ci, tylko buzi, mamusia idzie już spać.
Buźki. Buzi.
Dobranoc! My jeszcze z Robertem zjemy sobie kolację, zjemy pulpeciki z sosem e, i będziemy się relaksować, może obejrzymy jakiś film świąteczny, zobaczymy, coś tam znajdziemy, a dzieciaczki już idą spać. Milanek się cieszy, myśli, że będzie jeszcze tutaj coś buszował, ale już nic nie będzie buszował, bo idziemy spać.
Mamusia buzi.
Dziękuję, że byliście z nami. Do zobaczenia następnym razem. Miło było Was gościć na naszym kanale.
Bye.
Życzymy, życzymy Wam miłego wieczoru lub też dnia. I do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Bye. I am turn off the lights.
Chodź, Milanek, tutaj do mnie. Mówimy wszyscy pa, pa.
Bye bye.
Pa, pa!